Moi drodzy widzowie, ja Was serdecznie zapraszam do zobaczenia tego odcinka. Oglądajcie i sami wyciągajcie wnioski, czy Drejdel, jako takie małe znalezisko ołowiane, dalej w Waszych rękach po znalezieniu pozostanie zwykłym ołowianym drejdlem? Przy yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Witam Was serdecznie w tym nietypowym odcinku. Dziś odcinek o pewnych znaleziskach. O przedmiotach, które podejrzewam albo sami znaleźliście, albo widzieliście, że wasi znajomi odkryli, albo co najmniej widzieliście na jakichś grupach do identyfikacji, aby ktoś zidentyfikował taki przedmiot. No właśnie, moi drodzy widzowie, dziś odcinek o drejdlach, bo któż z Was nie spotkał się z drejdlem? Praktycznie większość z Was ten obiekt lub przedmiot widziała. Natomiast mało kto z Was wie, że ten przedmiot, prócz, no jak wiele innych przedmiotów, prócz wartości materiału, z którego zostały zrobione, w tym wypadku praktycznie nijakiej wartości, mają jeszcze jedną wartość. Bardzo, bardzo wielką. I chciałbym, aby o tej wartości sami sobie pomyśleliście na sam koniec tego odcinka, albo po zobaczeniu tego odcinka w sytuacji, kiedy spojrzycie na znalezione przez siebie drejdle ponownie lub zrozumiecie tą wartość, kiedy przyjdzie Wam taki czas, kiedy sami taki drejdel znajdziecie. Ten odcinek miał już powstać dawno temu, ale miałem pewien problem, bo chciałem, aby ten odcinek był takim fajnym, żywym odcinkiem, w którym to idę w teren, wchodzę na pole, chodzę po polu i znajduję drejdel. No i co? I łaziłem przez rok po tych polach, chodziłem, chodziłem, szukałem, szukałem i nie udało mi się znaleźć drejdla. Nawet kiedy byłem z ekipą, dość dużo ludzi na polu, na którym tak podejrzewałem, że jest szansa znalezienia drejdla, ta sztuka mi i moim znajomym się nie udała, jak wiecie. No bo odcinek byłby właśnie o znalezieniu bezpośrednio drejdla. Co nie znaczy, że nie jest to popularne znalezisko. Drejdel jest bardzo popularnym znaleziskiem, tak jak już wcześniej wspominałem. Nie jedna osoba z Was, moi widzowie, trafiła drejdel lub po prostu drejdel widziała znaleziony przez kogoś. Często nawet wrzucony do śmieci jako nic nieznaczące znalezisko. Chciałbym, aby Wam się trochę świadomość zmieniła Czym jest Drejdel? Czyli nie ma drejdla fizycznie przeze mnie znalezionego podczas poszukiwań, co nie znaczy, że odcinek nie powstanie. I jak sami widzicie, odcinek powstał. Udało mi się porozmawiać z Elijahu, prowadzącym kanał Tajemniczy Świat Żydów. Podejrzewam, że część z Was, moi drodzy widzowie, zna ten kanał. Jeżeli nie, to serdecznie Was zachęcam. Elijahu specjalnie dla Was w skrócie opowie Wam, czym jest Drejdel, jakie miał znaczenie, czy to tak naprawdę na pozór zwykła zabawka. Moi drodzy widzowie, ja Was serdecznie zapraszam do zobaczenia tego odcinka. Oglądajcie i sami wyciągajcie wnioski, czy Drejdel, jako takie małe znalezisko ołowiane, dalej w Waszych rękach po znalezieniu pozostanie zwykłym ołowianym drejdlem? Elijahu, Twoja kolej.
Shalom Aleichem! Jesteście tam? Undergroundowi pasjonaci detektoryści? No przecież wiem, że tam jesteście, bo Saper powiedział mi, że tam będziecie. Dzisiaj opowiem wam przy yerbie o żydowskich skarbach, ale nie o tych, które mają wielką wartość materialną, a o czymś, co ma ogromną wartość emocjonalną i historyczną. Gotowi? Będzie o drejdlu. Shalom Aleichem! Ja nazywam się Elijahu Josele, a to jest Tajemniczy Świat Żydów. Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie i bardzo duży honor. Saper poprosił mnie, żebym wam, widzom, entuzjastom detektorystyki i poszukiwań, no i historii oczywiście, opowiedział o drejdlu. Naiwnej zabawce. Ale czy na pewno takiej naiwnej? Jest to przedmiot, jest to zabawka, którą wielu detektorystów znajduje w czasie swoich poszukiwań. Drejdel jest bardzo popularnym i pospolitym przedmiotem wśród poszukiwaczy. Pozwólcie, że opowiem wam, co to jest ten drejdel, żebyście wiedzieli, co znajdujecie. Drejdel to tylko z pozoru niewinna zabawka, bo tak naprawdę ma ogromne znaczenie religijne. Drejdel jest jednym z elementów święta Chanuka, podobnie jak Hanukija, nie Menojra. Hanukija. Menojra ma siedem ramion, Hanukija ma ramion osiem plus jedno dodatkowe, które nie jest częścią święta Chanuka. W Chanuka palimy światła, palimy świece albo olej na Hanukiji, którą potocznie nazywa się tylko Menojrą. Ale tak naprawdę Menojrą nie jest.
Drejdel jest jednym z tych elementów, który jest bardzo kojarzony ze świętem Chanuka. Święto Chanuka w kalendarzu gregoriańskim może wypaść od końca października a do początku stycznia nawet co kilkaset lat. A w kalendarzu żydowskim zawsze wypada dwudziestego piątego dnia miesiąca Kislew. Kalendarz żydowski jest kalendarzem lunarnym, czyli księżycowym. Święto Chanuka to święto niepodległości religijnej i cudu związanego z olejem. Tą niepodległość religijną zabrali nam Grecy w czasach świątyni jerozolimskiej. I jeśli chcecie więcej się dowiedzieć o tym święcie, to zapraszam na mój kanał, który nazywa się Tajemniczy Świat Żydów, gdzie znajdziecie naprawdę wiele różnych informacji, nie tylko o drejdlu, bo kanał Tajemniczy Świat Żydów istnieje po to, żeby pokazać wam, że świat Żydów wcale nie jest tajemniczy i tam opowiadam o naszym życiu, naszej religii, kulturze i tradycjach. Znajdziecie tam także historię o zabarwieniu militarnym związaną z Chanuka i amerykańską wojną o niepodległość. Skąd więc Drejdel się wziął? Kiedy Grecy zabronili nam praktykować religii, trzeba było się trochę ukrywać i kamuflować z tym wszystkim. Żydowskie dzieci w szkołach nie mogły uczyć się Tojra, czyli naszej Biblii. Więc musiały trochę kombinować i musiały uczyć się po kryjomu. Kiedy przychodziło greckie wojsko, żeby sprawdzić, czego się uczą w szkole i co robią dzieci w ogóle żydowskie w szkole, to wtedy dzieci wyjmowały bączek i się nim po prostu bawiły. Drejdel swoim wyglądem przypomina część drzewca, na którym nawinięty jest zwój świętego tekstu Biblii żydowskiej. I tak oto do dzisiaj żydowskie dzieci grają w drejdel. Zapamiętajcie słowo klucz, dziecko, bo w przypadku drejdla ma ono największe znaczenie i o tym opowiem wam trochę później. Drejdel może mieć różne kształty. Jest elementem sztuki żydowskiej. Tradycyjnie powinien być um, wykonany ze srebra albo z drewna. Te drejdle, które znajdujecie wy, zazwyczaj są zrobione z ołowiu. Z bardzo prozaicznego powodu. Bo ołów był tani i łatwo się go obrabia.
A w hierarchii ważności materiałów do użytku rytualnego każdy metal jest wyżej niż drewno. Muszę was zmartwić, ale nie znajdziecie raczej nigdy złotego drejdla. Mało tego, żydowskie złoto. Totalny mit. W tradycji żydowskiej złoto nie jest używane prawie w ogóle. Jest to związane z grzechem złotego cielca, jakiego dopuścili się Żydzi, o czym możecie oczywiście przeczytać w Biblii. Bardzo wstydliwy epizod żydowskiej historii. I dlatego właśnie złota nie używamy w domu w zasadzie. Nawet biżuteria złota nie jest tak popularna, jak mogłoby się to wydawać. Pierwszym wyborem zawsze jest srebro, jeśli chodzi o przedmioty użytku rytualnego w judaizmie. Na drejdlu zawsze znajdziecie cztery litery alfabetu hebrajskiego. Nun, Shin, Hej i literkę Gimel. Te litery to pierwsze litery wyrazów, z których składa się zdanie wielki cud się tam wydarzył. Te litery są wyznacznikiem, jaka akcja w grze się dzieje, a jak grać w Drejdel, to opowiem już na moim kanale, na który oczywiście zapraszam. Czasem jednak jedna z literek może być inna. Zamiast literki Shin może pojawić się na drejdlu literka Pei. Ja niestety nie mam żadnego drejdla z literką Pei, więc nie mogę wam pokazać, jak wygląda ta literka, ale wygląda jak, trochę jak odwrócone G. Taka sytuacja, kiedy zamiast Shin jest literka Pei, będzie wtedy, kiedy drejdel został wykonany na terenie Ziemi Świętej i wtedy to zdanie zmienia trochę formę i brzmi: wielki cud się tutaj wydarzył, a nie tak jak z literką Shin, wielki cud się tam wydarzył. I ta informacja o różnych literkach na drejdlu powinna być dla was, poszukiwaczy, bardzo ważną informacją, ponieważ takie drejdle z literką P możecie uznać za absolutny unikat, jeśli znajdziecie taki drejdel w Polsce. Taki drejdel był zrobiony w Ziemi Świętej i jakoś trafił do Polski, co było przed wojną skrajnie trudne. Pamiętacie słowo klucz, dziecko? Drejdel to zabawka. To nie jest przedmiot rytuału religijnego. To jest zabawka. I jak każda zabawka miała swojego właściciela. Każdy drejdel, jaki znajdujecie, należał kiedyś do żydowskiego dziecka. Powiem wam coś, czego być może jeszcze nie wiecie, a być może już wiecie. Powiem wam coś o saperze.
Sapera tak naprawdę mało obchodzą te wszystkie wspaniałe znaleziska, które odkrywa. Sapera najbardziej obchodzi historia ludzi związanych z tym znaleziskiem, które znalazł. Wszystko to, co znajdujecie, to najczęściej bezwartościowy złom. Ale jak dodacie do tego człowieka, połączycie to z jakąś historią człowieka, połączycie tego człowieka ze znaleziskiem, to wtedy znajdujecie skarb. I nie o wartości materialnej. Tu nie chodzi o wartość materialną. Tu nie to się liczy. Tu liczy się historia. Człowiek związany z danym przedmiotem, z waszym znaleziskiem. Tak samo jest z drejdlem, który znajdujecie. Są to bezwartościowe kawałki ołowiu najczęściej, pogniecione, zniszczone, często nawet liter hebrajskich na tych drejdlach już nie widać. Jeśli jednak do każdego drejdla przypiszecie dziecko żydowskie, które się nim bawiło, to taki drejdel staje się bezcenny w sferze emocjonalnej. Każdy drejdel, jaki znajdujecie, to uśmiech żydowskiego dziecka, które najprawdopodobniej zostało w bestialski sposób zabite. Każdy drejdel, jaki znajdujecie, ma nieopisany ładunek emocjonalny. Pamiętajcie, że drejdel to zabawka dzieci i powinien nam przypominać o uśmiechu dzieci, które grało w tego drejdla. Każdy drejdel powinien przypominać o życiu. Dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję Saper za zaproszenie. Jeśli macie pytania związane z Waszymi znaleziskami, które mają związek z judaizmem, piszcie do mnie, piszcie do Sapera, a ja pomogę zidentyfikować te Wasze znaleziska, no i pomogę odczytać te wszystkie tajemnicze napisy. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Życzę Wam wszystkim udanych poszukiwań i wytrwałości w walce nad zmianą tego jakże dziwnego prawa polskiego dotyczącego poszukiwań i znalezisk. Trzymajcie się, Lachaim!
Centrum Detektorysty na w w w kropka sklep kropka underground passion kropka p l. Serdecznie zapraszam. Artur Trącik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i osprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.